Proszę Państwa, ostateczna runda. Walka zacięta. Wyciągam A W P. Ten jebnął granatem. Jeden nie żyje.
Misiu, chodź, właszymy tam.
No cię pierdola.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! No fuck you! Get fucked! Shut you! Fuck you! Eat it! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Get fucked! Eat it! Eat you! Shut you! Mean.
Na shorta?
Kampi jaką ciota tam na dole.
Kur...
Oh, camper, camper.
Kaj.
No już nie ma, tam na trupie na dole był. No i teraz nadzieja w was.
Eee, patrz no na mnie. O. Eee. Pewno na dżungli siedzą, co?
Nie, siedzą już na A.
U.
Tam była łeb.
Widzę.
A ty farcie pierdolony!
No nie wiem. Jeszcze ktoś?
Ja.
Ja.
Jest tam, na dole.
Gdzie?
Rozbraj, jest!
Oh my god, no! Oh my god, no, you're, you're amazing.
Pam param pam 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 param pam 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 param pam.
You're amazing.
Fuck you bitches.
Ej, ej, nie rozbraj, proszę.
Haha. We lose. Ha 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 ha.
Ej, już musi.
Pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 pam. We are champion.
Fucking dumbass bitch, nigger, pussy, nigger, shit.
Fuck you. <laughs> Loser. Loser.